Minut programu Zena.
Bardzo szybko upływa nam czas w naszym wspólnym towarzystwie.
Dobry wieczór.
Witamy serdecznie.
Witam Państwa serdecznie.
Witamy, słuchamy.
Witamy serdecznie. Za którym razem pani się dostała do studia?
Za pierwszy.
Za pierwszym, no to bardzo się cieszymy i słuchamy.
A Państwo już do nas dzwoncie, będziecie kolejną osobą.
Chciałam
Słuchamy.
powiedzieć o mojej mamie.
Dobrze, a jak mama ma na imię?
A tak, a... Grażyna, widzę. Wie pani, po pierwsze, pani mama jest tutaj pokazana w związku i to w związku, tak, w związku stałym, czyli jest to osoba po prostu, no, mężatka.
Tak.
Odnoszę takie wrażenie, w ogóle tutaj karty bardzo jasno pokazują, że ona 2 miesiące temu miała wykonany pewien zabieg operacyjny, proszę.
Matko, skąd pan to wie?
A widzi pani, no właśnie, bo tutaj karta dwójka buław właśnie mówi o tym zabiegu.
No,
Odnoszę takie wrażenie, że teraz ona tak naprawdę dochodzi do siebie. Uważam, że jeżeli chodzi o zdrowie, nie widać takich poważnych zagrożeń zdrowotnych, będzie stabilizacja.
Może mieć mama też w tym roku do załatwienia jakieś sprawy urzędowe, sądowe. Będą dosyć ciężkie i skomplikowane.
no nie wierzę. No.
<laughs> Ale ja uważam, że to wszystko załatwione zostanie pozytywnie, z tym, że dobrze by było, żeby się wsparła jakąś pomocą osoby, która zna się na prawie. I jest to osoba młoda, czyli pomimo swojego wieku ma dobre podejście i po prostu bardzo dobrze, profesjonalnie to wykorzystuje.
Wie pani co? Moja siostra prawo studiuje. No niesamowite.
No widzi pani, no to super, no to proszę korzystać, bo bardzo myślę, że jest osobą bardzo kompetentną w tym, co robi.
No.
Także powodzenia życzymy.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dobranoc.
704 40.
30. 30.
I zobaczcie, jak karty niesamowicie pokazują. Jeżeli masz odwagę spojrzeć obiektywnie, nie sugerować się tym, tak jak tamta pani, że w zakładzie psychiatrycznym jest, ale zobaczcie, jak karty pokazały niesamowicie. Bo faktycznie ten człowiek był no, osamotniony, jest w tym zakładzie psychiatrycznym, prawda? Czyli no właśnie i bardzo często tutaj mówimy,
To była karta czterech pucharów czy czterech mieczy?
to była karta pustelnika.
A, pustelnika, tak, odcięcie oczywiście, tak, od świata, izolacja.
No, pustelnika. No to jest odseparowanie, tylko bardzo często my tutaj mówimy, miejcie odwagę zobaczyć obiektywnie swoje życie. Jeżeli nie jesteś na przykład osobą samotną, jeżeli czujesz się źle, nie wypieraj no tak naprawdę no, z siebie pewnych informacji. No zgodzisz się ze mną, Beatka?
Oczywiście, ja muszę Państwu powiedzieć, że wszyscy mają taką tendencję, żeby po prostu nie przyznawać się do pewnych rzeczy.
Tak.
Tarot to wszystko wyciąga wszystko, co leży tutaj nam najbardziej na sercu, chociaż my pokazujemy...
No wiadomo, no logiczne jest to, że każdy chce z nas być szczęśliwym. Tak, ja chcę być szczęśliwy, Beata chce być szczęśliwa, wy chcecie być szczęśliwi. Każdy chce kochać, każdy chce zarabiać dużo pieniędzy i każdy nie chce być zdradzany, ale nie o to chodzi, żebyśmy my was okłamywali, żebyśmy my wam...
Tak, bajeczki na dobranoc, no niestety to nie jest program tego typu.
No właśnie, <laughs> dokładnie, to jest program ezoteryczny, program Kosmika TV, Porada podwójna. My jesteśmy za prawdą. Jeżeli masz odwagę spojrzeć obiektywnie, ja bardzo często tutaj mówię na wizji, że gratuluję pani czy panu odwagi.
Tak, że potrafię się pani do czegoś przyznać.
Przyznać, dokładnie tak.
Tak.
I faktycznie ja was podziwiam, bo tutaj przy całej Polsce, żeby powiedzieć, tak proszę pana, on mnie zdradza, albo tak proszę pani, no właśnie, tutaj są pokazane sprawy, są sprawy sądowe, no to trzeba mieć odwagę, prawda? I ty także jeżeli potrafisz spojrzeć obiektywnie na swoje życie, sprawiedliwie, to na pewno się z nami zgodzisz, zgodzisz się z tarotem.
Ale Macieju, ja muszę ci powiedzieć, że jest mnóstwo takich osób, które na przykład przy rozkładzie kart negują to. Bardzo często tak się zdarza.
O, tak.
Ale najfajniejszy jest moment, jak powiedzmy za miesiąc, za dwa, przychodzą z powrotem i mówią, że to niesamowite, ale to, co pani mi mówiła, dokładnie się spełniło.
Ja kiedyś miałem taką klientkę, słuchajcie, i opowiem tutaj Beata, ja to już kiedyś mówiłem. Miałem taką klientkę kilka ładnych lat temu w gabinecie. Przyszła do mnie oczywiście Wałbrzyszanka z mojego miasta. Przyszła do mnie do gabinetu i ja jej powiedziałem, że będzie pani miała problem z tarczycą, będzie pani miała operowaną tarczycę, bo będzie pani miała guzki tarczycy. Ona mnie wyśmiała, ona powiedziała, że panie Macieju, to jest nieprawda, pomyłka, bo ja nigdy nie miałem żadnych problemów z tarczycą. I minął gdzieś rok czy półtora roku i ona przyszła z blizną. I oczywiście ja już jej nie pamiętałem i ja już zapomniałem, że ona faktycznie była u mnie. I mówi tak, pani oczywiście po skończonej wróżbie, no bo się oczywiście na początku nie przyznała. Po skończonej wróżbie mówi, panie Maćku, proszę zobaczyć, pan to wywróżył i pan powiedział, że będę miała operację tarczycy. No jest to niesamowite i to tak samo jak właśnie pewne radio kiedyś niedawno zadzwoniło na walentynki, mówiłem tobie to. Też mówiłem wam tutaj widzom i pewne radio popularne bardzo w Polsce zapytało się mnie o pewną parę z show biznesu. Oczywiście nie będę tutaj mówił, kto to jest, no bo mogą sobie te osoby nie życzyć. I zapytało się to radio, jak będzie wyglądał związek tych osób. No ja powiedziałem, ja tutaj widzę rozstanie, zakończenie związku. Tydzień, moi drodzy, nie minęło, tydzień nie minął, jak cały internet był wypełniony informacją, że ta para show biznesu się rozstała. To jest świeża